Cześć, lecimy z drugim sezonem Q&A, który jak widać po okolicy będzie trochę inny niż pierwszy. Plan jest taki, że będę nagrywał filmy spontanicznie, mam chwilę wolną, siadam z aparatem, nagrywam i mam nadzieję, że to będą bardzo krótkie wideo, typu 4-5 minut. Będę się starał odpowiadać zwięźlej niż wcześniej, no ale jak to będzie, zobaczymy w praktyce. Dzisiaj będzie monotematycznie, bo będę się skupiał tylko na Apple'u. Mam trzy pytania, które jedno z nich się przewinęło bardzo, bardzo wiele razy, kiedy relacjonowałem konferencję Apple'a na Instagramie. Drugie padło tylko raz, ale stwierdziłem, że chcę na ten temat coś powiedzieć. Trzecie pytanie zastąpi mi wideo o Macu Mini, które miałem nagrać kiedyś tam po dłuższym czasie użytkowania. Powiedziałem, że zrobię coś takiego, ale mam na tyle mało do dodania, że poruszę to tutaj w tym Q&A. Ok, zaczynamy. Czy na iPadzie z iPadOS, który wyjdzie za kilka miesięcy, będzie się dało retuszować zdjęcia jak na zwykłym komputerze? Czy instalować betę już teraz? Zacznę od końca. Ja betę zainstalowałem i nie radzę tego robić. U mnie ona działa w miarę ok, nie ma zbyt wielu błędów, ale śledzę gdzieś tam blogerów zagranicznych, tutaj polskich i prawie wszyscy zgodnie twierdzą, że jeśli nie trzeba, to nie instalować. Ja mam taki problem, że jeśli podepnę klawiaturę Smart Keyboard, to wysypuje mi cały system. Po prostu jest crash i nie mogę nic więcej zrobić. Muszę odpiąć klawiaturę, zaczekać, aż on się zrestartuje, no dopiero mogę działać. Także jako maszyna do pisania iPad się stał dla mnie bezużyteczny, dlatego piszę ostatnio na komputerze. No ale możliwości jego są dużo, dużo większe niż były kiedyś. I czy on się będzie nadawał jako komputer do retuszu? Jeszcze nie. Jeszcze dużo, dużo czasu minie. Myślę, że rok, minimum, nie, minimum 2 lata. Bo po pierwsze musimy dostać pełnego Photoshopa, który będzie pod koniec tego roku, ale po drugie musimy dostać kalibrację. I kalibracja ekranu, zewnętrznego ekranu i tego wbudowanego, nie wiem, czy to nastąpi za 2 lata, może nawet jeszcze dużo później, ale to jest taka rzecz, bez której nie da się myśleć o iPadzie jako urządzeniu do retuszu, takim w pełni profesjonalnym. iPad sprzętowo jest rewelacyjny. To jest niesamowita konstrukcja. On w tej chwili jeszcze nie odpowiada high-endowym komputerom, natomiast na słabszej konfiguracji iPad działa szybciej niż MacBook, który jest powiedzmy w podobnej cenie. To jest w ogóle przepaść. iPad za 3000 działa jak MacBook Pro za kilkanaście tysięcy złotych. Jeśli chodzi o responsywność, pod niektórymi względami jest nawet lepszy, bo iPad Pro ma ekran 120 Hz, więc to wrażenie płynności jest jeszcze dużo, dużo większe.
I ja bym bardzo chciał, żeby nastały czasy, kiedy będę mógł retuszować na iPadzie, nawet jeśli to będzie iPad podpięty tylko do komputera. Byłby to tylko do monitora. Byłby to najtańszy komputer do retuszu na rynku, bo byłby po pierwsze mega, mega wydajny, po drugie miałby naprawdę fajny ekran, no i po trzecie mega mobilny, dużo mobilniejszy niż to, co mamy do tej pory. Ja iPada mam zawsze przy sobie, więc zawsze miałbym jakiś komputer, na którym mógłbym zrobić wszystko. W tej chwili nie mogę. W tej chwili nie mogę zrobić ani niczego w Photoshopie, ani niczego w Final Cutie. Także 2 lata myślę, że to jest minimum. Skoro zapowiedziano Pro Display XDR, to czy jest szansa, że będzie to pierwszy monitor Apple na Twojej liście monitorów do obróbki zdjęć? Podstawka do niego kosztuje tyle, co kiedyś wychwalany przez Ciebie EIZO CX. Tutaj szybko i zwięźle, takie pytanie było tylko jedno, ale stwierdziłem, że na szybko warto to poruszyć. Ja w tej chwili nie jestem w stanie nic sensownego powiedzieć, bo ten monitor jeszcze nie wyszedł, nie pojawiły się jego testy, minie dużo, dużo czasu, zanim to nastanie. I to jest monitor nie dla fotografów, tylko dla filmowców, to znaczy nam on się prawdopodobnie sprawdzi w 100%, ale on oferuje dużo funkcji, które są nam kompletnie niepotrzebne. No, HDR w tej chwili w fotografii się w ogóle nie przydaje. Tak gigantyczna jaskrawość też jest niepotrzebna. Korzystamy z niecałej 1/10 tego, co on oferuje. No i cena, kwestia ceny. To nie jest drogi monitor, jak na te możliwości, które ma. Jest bardzo tani w stosunku do konkurencji, ale z drugiej strony 20 tysięcy złotych na monitor to i tak jest ogromna kwota. Monitory dla fotografów można mieć za 3000, 5000, maksymalnie 20 tysięcy, ale to mówimy już o takich monitorach stricte profesjonalnych, których większość osób nie potrzebuje. Bardzo fajny monitor można mieć za około 5000 złotych. Taki, który już jest naprawdę świetny, no ale oferuje niższą rozdzielczość, bo to nie będzie 4K, to nie będzie UHD, a tym bardziej 6K, które ma Apple. Także jeśli ktoś miałby do wydania te 20 tysięcy, no to prawdopodobnie zakup tego Apple'a będzie świetnym wyborem, ale to się dopiero okaże tak faktycznie w praniu i to nie zaraz po premierze, tylko po kilku latach. Bo Apple ma potworne problemy z plamami, z żółtymi narożnikami i ja, prawdę mówiąc, nie wierzę, żeby w tym monitorze było inaczej. Tym bardziej, że tam są w środku dwa wentylatory. A wentylatory w monitorach Apple to nie może z tego wyjść nic dobrego. No, także jeśli ten monitor kiedyś tam wyjdzie, to może powiem o nim coś więcej, ale tak naprawdę będę w stanie się wypowiedzieć dopiero po kilku latach. Tematu podstawki w ogóle nie poruszam, bo to jest bardzo dziwna sprawa. Jeśli ktoś nie wie, podstawka pod ten monitor kosztuje $1000. No, lecimy dalej. Kiedy dłuższe wrażenia z Maca Mini?
I tych pytań, to pytanie dostaję regularnie, miesiąc w miesiąc, właściwie tydzień w tydzień od najróżniejszych osób, dlatego że ja kiedyś zapowiedziałem, że będzie kontynuacja mojego artykułu o wrażeniach z użytkowania Maca Mini, tylko że to będą wrażenia już po długim czasie. Nie powiedziałem, kiedy to będzie, czy to będzie długi czas typu 3 miesiące, czy pół roku, czy rok. No ale spokojnie już dawno mógłbym to nagrać, tylko że, czy tam napisać kontynuację artykułu, tylko że nie mam zbyt wiele do dodania, bo Mac Mini nic się nie zmieniło. Wszystko, co napisałem w artykule o tym miniaczu, jest aktualne i mam tylko dwie sprawy do dodania. Po pierwsze, jest problem z Bluetoothem. On jest fatalny. Ma bardzo słaby zasięg i potrafi rozłączać klawiatury, myszki, trackpady. Niektórzy tego problemu nie mają w ogóle, inni go mają tylko jeśli wpinają coś do USB-A, a niektórzy mają ten problem regularnie, nawet jeśli w USB-A nic nie jest wpięte. U mnie ten problem też występuje. Da się go zażegnać, kupując po prostu Bluetootha, takiego dongla Bluetootha, wkładając go do USB i łącząc klawiaturę i wszystko inne z tym donglem zamiast z wbudowanym modułem. I to nie jest problem stricte z Maca Mini, to jest problem w dużej mierze programowy, a wiemy to dlatego, że ten problem się pojawił w iMacach w momencie wyjścia nowego systemu operacyjnego. Rok temu tego problemu użytkownicy iMaców nie mieli. Wyszedł Mojave, nie pamiętam jak ten system się nazywa, i nagle zaczął zrywać połączenia. Także ja długo zwlekałem z kupnem Bluetootha i dopiero niedawno stwierdziłem, że dobra, chyba jednak tego programowo nie naprawią, więc zamawiam. I to jest właściwie jedyny zarzut, jaki mam do tego Maca Mini. Wydajnościowo to jest rewelacyjny komputer, wbudowana karta graficzna jest bardzo słaba, a jednocześnie zupełnie wystarczająca do retuszu. I nawet na monitorze 4K działa ok. Są ludzie, którzy używają tego na dwóch ekranach 4K. Wtedy jest, powiedzmy, akceptowalnie, ale nie idealnie. I ja mówiłem, że prędzej czy później prawdopodobnie dokupię dedykowaną kartę graficzną. Do dzisiaj to nie nastało. Kiedy to nagrywam, jest lipiec. Ten komputer mam ponad pół roku, 7 miesięcy, 6, 7, 8, jakoś tak. I do tej pory nigdy nie miałem sytuacji, w której stwierdziłem, że muszę mieć tą kartę graficzną, że bez niej to nie, ten komputer się nie nadaje do użytku. Raczej było tak, że zauważyłem jakieś drobiazgi, drobne takie rzeczy, przy których zdawałem sobie sprawę, że okej, gdybym miał lepszą kartę graficzną, to płynność byłaby minimalnie większa, byłaby responsywność minimalnie lepsza, Ale to nie jest coś, co ja muszę mieć. Poza tym do renderowania filmów jest to w ogóle niepotrzebne, dlatego że Mac Mini ma ten chip T2, który się sprawdza naprawdę rewelacyjnie i nie wiem, jaką kartę bym musiał mieć, żeby było jeszcze lepiej, ale na pewno by to nie była karta konsumencka, tylko musiałaby to być karta specjalnie dedykowana do produkcji wideo, albo i dwie karty spięte w jakieś SLI czy coś takiego. Wydajność chipu T2 do renderowania jest absolutnie niesamowita. Natomiast T2 nie ma żadnego przełożenia na responsywność podczas samego montażu. I przy tym, co ja montuję, to nie ma żadnego znaczenia. Ja montuję tak proste filmy, że tam jest jakaś drobna korekcja kolorystyczna, jakieś przejścia, jakiś tekst dodany. Tam nie ma zaawansowanego gradingu, tam nie ma nic związanego z profesjonalnymi produkcjami wideo. I ja braku dobrej karty graficznej tam nie odczuwam w ogóle. Odczuwam czasami w Photoshopie, ale bardzo rzadko. Są takie sytuacje, kiedy trochę zacznie lagować przy zoomowaniu, trochę zacznie przycinać, kiedy robię jakiś bardzo szybki retusz, bardzo duże pociągnięcia i dopiero co zrobiłem przezumowanie. To są rzadkie sytuacje, ale zdarzają się i widzę wtedy, że na lepszej karcie graficznej działałoby to lepiej. Czy przeszkadza to w pracy? Zazwyczaj w ogóle, ale mam tą świadomość, że nie jest idealnie, że trochę można by poprawić. Tylko że wydając około 2000 zł zyskalibyśmy dosłownie kilka procent większy komfort. W Lightroomie różnica byłaby trochę większa, bo tam responsywność, mimo że jest bardzo dobra, to wiem, że na dedykowanej karcie graficznej przy bardzo dużych korektach byłoby jeszcze lepiej i tam zauważalibyśmy to cały czas, bo tam mieszamy tymi suwakami bez przerwy. W Photoshopie tak naprawdę największa różnica byłaby w filtrach, których ja nie używam, albo których używam tak rzadko, że nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Czy kupię ostatecznie tą kartę dedykowaną? Prawdopodobnie tak, tylko nie wiem kiedy i to będzie bardziej zachcianka niż faktyczna potrzeba. Nie czuję, że muszę ją mieć. No i to chyba tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!